No i dobra, spakowani. Czekamy już, aż chwilę auto pochodzi, żeby nie jechać na bezpośrednio na zimnym silniku. Czeka nas parę godzin podróży. Gdzie jedziemy? No jeszcze nie powiem, dopiero małżonka się dowie w trakcie trasy. Na pewno jest zadowolona. A gdzie jest ten nasz Fafik?
Fafik jest tu.
A jest Fafik.
Cały się trzęsie.
Cały się trzęsie. No dobra, no ruszamy w takim razie, jest godzina 11, ruszamy spod domu. Będziemy na miejscu za parę godzin, tak jak mówiłem. Do zobaczenia na miejscu. Być może po drodze jeszcze coś będzie. Tego nie wie nikt. A pani co robi?
Ej! <laughs> Znaczy ja bym się chciała spakować na wyjazd od Gwiazdora. Ale nie wiem, gdzie jadę i nie wiem, co spakować.
Jak to co? No ciuchy, skarpetki, majtki.
Ale jakie? Gdzie jedziemy?
Tego nie wie nikt.
A Gwiazdor wie?
Gwiazdor wie.
A może podpowie?
Nie podpowie.
Ej, no to ja nie wiem, co ja mam spakować. Proszę, żeby mi Gwiazdor chociaż tyle powiedział.
Gacie, skarpetki, kubek, szczoteczkę do zębów, kurtkę, bluzę.
To też żeś mi pomógł teraz ty?
No nie ja, to Gwiazdor. Pa, lampę rozwali. Kurde.
Ej, no bo to tak... No nie wiem, no.
Pakuj się jak na wyjazd dwudniowy. O, po prostu.
Dobrze, bo się pakuję.
Na pewno będziemy musieli spakować nasze turystyczne kubeczki, nasze turystyczne widelczyki, nożyki.
W styczniu?
W styczniu. Tak w razie czego? Bo to nigdy nie wiadomo, gdzie pojedziemy, bo ja nie wiem.
To ja wezmę te getry termo. Żeby mi tyłek nie zmarzł. I koszulkę z długim rękawem.
Szczoteczki do zębów, klapki,
To rano spakuję.
szaliki, czapki.
To będziemy mieli rano.
Jedną walizkę mamy. Psa trzeba wykąpać.
No to w sumie jesteśmy spakowani.
No elegancja Francja, reszta później. No to dojechaliśmy. 3 godziny, 3 godziny jazdy. Piesek oczywiście musi być wyprowadzony. Auto dojechało. Oto dom, w którym będziemy mieszkać przez najbliższe 2 dni. Na uboczu, cisza, spokój. Tak myślę. A teraz czy małżonka będzie z tego zadowolona? Tego nie wie nikt. No powiem tak, trafiliśmy na piękną pogodę. Jest bezchmurne niebo. Jest trochę chłodno, ale po prostu jest super. Weszliśmy nad morze bramą numer 1, tak zwana brama graniczna. Mnóstwo ludzi na spacerze, pogoda wspaniała. No powiedz coś.
A już nagrywa. Skasuj to.
Co?
Fort Zachodni w Świnoujściu.
Proszę Właśnie chciałem powiedzieć, gdzie...
Jesteśmy we Forcie Zachodnim w Świnoujściu.
Podobno jest to obiekt, który trzeba obejrzeć, będąc tu.
Obowiązkowo. Idziemy do muzeum.
Idziemy do muzeum. O. Parę słów do mikrofonu.
Trzeba wracać do domu. A nie chce się. No ale trudno. Do następnego wyjazdu. <laughs>
A Fafik zadowolony?
Pafik zadowolony.
To najważniejsze. No dobrze, to by było na tyle. No jesteśmy Wam jeszcze dłużni tutaj to. Nie byłbym sobą, gdybym nie opisał po prostu miejsca, w którym żeśmy się znaleźli. Mianowicie, no mamy tutaj tak, do dyspozycji telewizorek, szafka, dwa łóżka, które można rozdzielić, szafka, stolik z miejscami na trzy osoby, a z tyłu mamy następne łóżeczko, maleńka, fajna kuchnia, dwupalnikowa maszynka, lodóweczka do dyspozycji, szafeczki, okap. Z tego co się orientujemy, tutaj jest ogrzewanie podłogowe, także jest tutaj bardzo, bardzo cieplutko. Nie musieliśmy praktycznie nic zakładać na noc do spania. Super, na plus. W miejscu, gdzie się znajdujemy, podejrzewam, bo nie byliśmy, jest większość takich kwater właśnie jak te. Na parterze są 3, do góry prawdopodobnie też będą 3 albo 4. No jest sympatycznie, w całym budynku jest cieplutko. No łazienka jak łazienka, powiem Wam.
No po prostu czysto, fajnie, schludnie, no. Co więcej potrzeba? Umywaleczka, prysznic, toaleta. Wszystko to, co trzeba. Myślę, że dla osób, które nie wymagają jakichś luksusów pięciogwiazdkowych hotelów, to jest jak najbardziej plus. Przede wszystkim cisza i spokój. Miejsce parkingowe pod domem, zamykana brama na noc. Nic nam więcej nie potrzeba. Także podsumowując jest jak najbardziej ok. No, w naszym mniemaniu, gdzie byliśmy już <laughs> w dużo droższych i gorszych miejscach, no można powiedzieć, że tu jest naprawdę, naprawdę super. No tak wygląda tutaj korytarz. Nie będziemy tu za głośno się ten, bo są tutaj już ludzie, którzy mieszkają. Także to by było na tyle. Tak jak mówiłem, wszędzie są pomieszczenia, które można sobie wynająć. No tak, kontaktowi, mili właściciele, wszystko na telefon, praktycznie załatwione od A do Z, tak jak powinno być. Także w tych okolicznościach, w tych oto okolicznościach przyrody, gdzie mamy piękne słońce, lekki minus jest w tej chwili, także będziemy na pewno ostrożnie jechać. No tak jak mówiłem, okolica tutaj blisko jest las, dużo miejsc na to, żeby spacerować z psem, w ogóle spacer, żeby sobie zrobić. Samochody w ogóle tutaj nie jeżdżą.
Przelubne miejsce.
Super, super miejscówka, jak dla nas. Dziękujemy, do zobaczenia.